Pobieram oprogramowanie nie z internetu, a z radia i nagrywam na kasety magnetofonowe. To dopiero jest zabawa. Cześć, miło Was widzieć na tym kanale. Czy wyobrażacie sobie świat bez internetu? Tak, zupełnie bez internetu. Gotowi? Zaczynamy! Obecnie do słuchania radia używam takiego oto fajnego urządzonka, którym steruję, łącząc je po Bluetooth ze smartfonem. Oczywiście audycje pobierane są z globalnej sieci, ale skorzystajmy z magii filmu. Czary mary i... Jest rok 1986. Do słuchania radia używam takiego oto radiomagnetofonu. Niezwykle rozbudowany model. Wielu moich kolegów pewnie niesamowicie mi go zazdrości. W Polsce królują tanie magnetofony rodzimej produkcji o dużo skromniejszej konstrukcji, zwykle tylko z jedną kieszenią i mniejszych możliwościach. A tutaj takie cacko z napisem Made in Japan. Prawdziwy symbol luksusu. Więcej o tym urządzeniu za chwilę. W dalszej części będzie zresztą jeszcze jeden magnetofon, wyprodukowany kilka lat później, ale o niesamowicie ciekawej konstrukcji. Dobra, posłuchajmy więc wspólnie radia. Moment, moment, co to za dziwna audycja radiowa? Spokojnie, to nie przybysze z innej planety zaatakowali Ziemię. To tylko polska audycja dla miłośników 8-bitowych komputerów sprzed wielu, wielu lat. Czy radio mogło zastąpić internet, który wówczas dopiero raczkował? Okazuje się, że tak. I choć transmisja była bardzo wolna, a ryzyko, że przesłanego drogą radiową programu nie uda się odczytać spore, to audycja przyciągała wielu miłośników ówczesnych komputerów.
Mówiąc precyzyjnie, początki internetu wiążą się z powstaniem sieci ARPANET w latach 60., a w latach 80. stworzono podwaliny dzisiejszej usługi WWW. W 1985 roku zostały zarejestrowane pierwsze domeny. Tyle, że nieliczni o nim słyszeli, a praktycznie nikt nie miał w domu łącza internetowego. Czyli z punktu widzenia przeciętnego Kowalskiego internetu nie było. Natomiast w niektórych państwach istniały sieci będące czymś podobnym do internetu czy teletekstu, obejmujące tylko jeden kraj, jak brytyjski Prestel, który wystartował w 1979 roku, czy francuski Minitel uruchomiony w 1982 roku, który zdobył chyba największą popularność wśród tego typu systemów, czy szwedzki Teleguide z 1991 roku, który żył wyjątkowo krótko i zakończył funkcjonowanie już w 1993 roku. Wracając do meritum, audycja nosząca nazwę Radiokomputer była nadawana przez rozgłośnię harcerską. Godziny i dni tygodnia zmieniały się z czasem. Zwykle to była jedna lub dwie audycje w tygodniu i najczęściej w godzinach późnonocnych, każda podzielona na dwie części. Zdarzało się jednak, że w pewnym okresie pracowano w modelu, w którym pierwszą część audycji nadawano w godzinach popołudniowych, a drugą nocą. Zmieniała się także częstotliwość nadawania, ale cały czas były to fale ultrakrótkie lub średnie. Nie jestem specjalistą, ale z tego co słyszałem, bardzo dobre do takich zastosowań. Pierwsza część audycji obejmowała rozmowy na aktualne wówczas tematy. Na przykład dyskutowano o serwisowaniu komputerów Atari, czy rozważano, dlaczego komputery sprzedawane w Polsce dostarczają obraz w systemie PAL stosowanym w Europie Zachodniej z wyjątkiem Francji, a nie SECAM używanym wtedy w Europie Wschodniej. Przy okazji, czy wiecie, że francuski SECAM różnił się od polskiego? Precyzyjniej mówiąc, inaczej przesyłano dźwięk w obu krajach, a także odmiennie rozwiązano kilka innych szczegółów. Ale to już temat na inną dyskusję.
Wracając do głównego wątku, rozmawiano także o możliwości odczytywania teletekstu nadawanego przez stacje telewizyjne na komputerze. Ktoś jeszcze korzysta z teletekstu? Dodatkowo zawsze omawiano program komputerowy, który miał być transmitowany. I to właśnie ta druga część była najważniejsza. Na końcu nadawano wybrane oprogramowanie dla 8-bitowego Atari, ZX Spectrum czy Commodore i stąd brały się słynne, niemal kultowe piski. Przed rozpoczęciem transmisji należało w magnetofonie połączonym z radiem, albo w ramach tego samego urządzenia, albo odpowiednimi kablami, jeśli było to osobne pudełko, włączyć nagrywanie. Później nagraną kasetę wkładało się do fabrycznego magnetofonu połączonego z komputerem i trzeba było trzymać kciuki, by grę udało się załadować. Z zastrzeżeniem, że w przypadku ZX Spectrum zwykle nie używano fabrycznych magnetofonów, bo te były drogie, a ten komputer bez problemu współpracował z większością innych kaseciaków dysponujących odpowiednimi złączami. Miłośnicy Atari czy Commodore byli raczej skazani na urządzenia sprzedawane przez producentów komputerów, choć nieliczni używali odpowiednich przystawek pozwalających na użycie dowolnego magnetofonu. To ostatnie rozwiązanie nie zdobyło jednak popularności. Jakie oprogramowanie udostępniano przez radio? Najczęściej były to ambitne polskie propozycje. Przesłanie typowej gry trwało zwykle dobrych kilkanaście, a czasem nawet kilkadziesiąt minut. Na przykład w ramach tej audycji zaproponowano słuchaczom demonstracyjną wersję kultowej gry Robbo, ale też takie programy jak Podróże po Polsce, Stopnie wojskowe, chemia, ćwiczenia chemiczne, histogram, labirynt, melodia, przepisy ruchu drogowego, równania, flagi narodowe, generator znaków, perkusję, Word Studio Music i wiele, wiele innych. Często autorzy traktowali tę audycję jako doskonałą reklamę i udostępniali bezpłatnie przez radio część swojej twórczości, a inne ich programy bądź bogatsze ich wersje można było zamówić wysyłkowo i oczywiście odpłatnie. Twórcy audycji starali się mieć ciągły kontakt ze słuchaczami. Do studia można było zadzwonić również podczas trwania nagrania, choć wówczas niewiele osób posiadało w domu prywatny telefon albo napisać.
Do legendy przeszedł list jednego ze słuchaczy. Wysłał go tradycyjną pocztą na dyskietce jako program do uruchomienia. Informował on redakcję, że nadawane oprogramowanie wczytuje się bez problemów i proponował nadanie przez radio jego własnej aplikacji będącej swego rodzaju prostą bazą danych z przepisami kucharskimi. Czasem przygotowywano też dla słuchaczy programy na specjalne okazje. Na przykład na koniec roku wyemitowano w radiu świąteczną kartkę z życzeniami czy aplikację odtwarzającą kolędy. Wczytywanie programów nagranych z radia nie zawsze było proste. Oficjalnie podawano, że około 70% programów dla Commodore nagranych z eteru udawało się później załadować z sukcesem do komputera. System Atari zapewniał niemal stuprocentową pewność, choć oczywiście również czasem zdarzały się nieprzyjemne niespodzianki. Część programów nadawano w normalnym systemie transmisji zaprojektowanym przez producenta komputera i dla Atari czy Commodore ten sposób był właśnie najbardziej niezawodny. Inne w systemach turbo, ale o tym za chwilę. Najgorzej niestety wyglądała sytuacja z ZX Spectrum, gdzie transmisja przysparzała najwięcej wyzwań. Ostatecznie rozwiązano to w sprytny sposób, zmieniając fabryczny format transmisji, a do odczytania programu nadanego przez radio konieczny był specjalny program dekodujący na komputerze. Taki zamieściło polskie czasopismo dla miłośników informatyki Bajtek w numerze 5 z 1989 roku czy numerze 9-10 z 1990 roku.
Poza polskim oprogramowaniem nadawano również zagraniczne gry i chyba praktycznie zawsze były to pirackie wersje. Jednak w tamtych czasach niewiele osób przejmowało się kwestią legalności oprogramowania. Takim przykładem była gra Feud. Co ciekawe, nadano ją w dość specyficznej wersji, a mianowicie w systemie Turbo 2600 firmy Szok ze Świebodzina z tak zwanymi długimi blokami, co przyspieszało wgrywanie. Na początku poza programem obsługi samego systemu Turbo zamieszczona była prosta gra logiczna układanka, w którą można było grać do czasu, gdy wczyta się Feud. Ponadto ów mini-program odtwarzał w tle muzykę z filmu Gliniarz z Beverly Hills. Także czekając na załadowanie Feuda, mieliśmy niejako dwa w jednym, muzykę i prostą grę. Wracając jeszcze do wspomnianego systemu Turbo 2600, umożliwiał on, jak reklamował producent, przyspieszenie odczytu do 5 razy. Jednak w praktyce można powiedzieć, że były to niejako dwa systemy. Wolniejszy nie wymagał żadnych dodatkowych urządzeń, ale przyspieszenie było symboliczne, natomiast korzystając z szybszego, trzeba było dokupić niewielkie urządzenie, będące zespołem filtrów poprawiających jakość przesyłanego sygnału. Dodatkowo nawet w najszybszej wersji był on i tak znacząco wolniejszy od innych dostępnych wówczas na rynku systemów, jak Atari Super Turbo czy Turbo 2000. I choć często promowała go wspomniana wcześniej stacja radiowa, dyskutując zagadnienia z nim związane, czy nadając programy użytkowe do tego systemu na antenie, to nie zdobył on większej popularności. Od czasu do czasu redakcja organizowała też konkursy. Na przykład za najciekawszy użytkowy program można było otrzymać komputer, uwaga, Laser 700. Kto pamięta tak nietypowe urządzenie sprzedawane pod marką Video Technology lub Sanyo? Była to maszyna oparta na procesorze Zilog Z80 z pamięcią RAM 128 KB, z 16 kolorami na ekranie i najlepszym trybem tekstowym 80 znaków w 24 liniach oraz maksymalną rozdzielczością w trybie graficznym 640 na 192 piksele w dwóch kolorach ze wspomnianych 16, co było dużo lepszą rozdzielczością niż zapewniał Atari, Commodore czy ZX Spectrum oraz z mechaniczną klawiaturą, ponoć nie najlepszą. Co ciekawe, zasilacz umieszczono w obudowie komputera, choć wtedy standardem był zasilacz zewnętrzny.
W polskim czasopiśmie Bajtek w numerze 11 z 1986 roku ukazał się obszerny artykuł o rozgłośni harcerskiej. Jego autor zamieszczał porady, jak najlepiej nagrywać programy z radia. Zalecał, by zapisywać tylko w trybie mono, wyczyścić głowicę magnetofonu bawełnianą szmatką lub watą nasączoną spirytusem oraz by na czas trwania emisji wyłączyć w domu niepotrzebne urządzenia elektryczne typu odkurzacz czy pralka i nie używać zapalniczek do gazu. Brzmi egzotycznie, nieprawdaż? Warto też dodać, że polska rozgłośnia nie była jedyna, ale była pierwsza w bloku wschodnim. Z tego, co udało mi się znaleźć w internecie, programy przez radio nadawano m.in. w Holandii czy Wielkiej Brytanii. Holenderski nadawca, mając podobne problemy, jak już wspomniano wcześniej, wprowadził swój własny format przesyłanych programów, nazwany BASICODE i dzięki temu znacząco zwiększono niezawodność. W kolejnym kroku wprowadzono wersję BASICODE 2, która, co zaskakujące, umożliwiała uruchomienie tego samego programu na kilku różnych modelach komputerów. Osiągnięto to poprzez ograniczenie możliwych komend języka BASIC do podzbioru występującego we wszystkich modelach. Ot takie komputerowe Esperanto. Jako ciekawostkę można dodać, że brytyjska stacja Radio West podczas pierwszej transmisji przesłała program rysujący podobiznę słynnej aktorki, piosenkarki i pisarki Cheryl Ladd. Oczywiście był to rysunek czarno-biały. Jak wspomina Joe Tozer, odpowiedzialny za to przedsięwzięcie, pierwszy program przygotowano dla komputerów BBC i ZX81. Jeśli znacie więcej szczegółów, napiszcie koniecznie w komentarzach. Wracając jeszcze do radiomagnetofonu z początku filmu, to urządzenie miało jeszcze jedną pożądaną cechę. Umożliwiało łatwe kopiowanie kaset bez użycia komputera pomiędzy dwiema kieszeniami. Parę lat później firma Sharp wypuściła jeszcze ciekawszy model. Jak myślicie, ile taśm ten magnetofon obsługuje za jednym razem? Pozornie jedną, ale... Otóż po otwarciu kieszeni okazuje się, że jest miejsce na dwie kasety, tyle że kasety wkłada się jedną za drugą. Widzieliście takie cudo techniki wcześniej?
Urządzenie zapewnia wszystkie możliwości radiomagnetofonu z początku filmu plus kilka dodatkowych. W szczególności umożliwia rozpoczęcie odtwarzania drugiej kasety po zakończeniu pierwszej. Fajne, co? Należy też dodać, że nie tylko radio transmitowało programy komputerowe w eterze. Takie próby dokonywano także w telewizji. To zresztą temat na osobny film. Jeśli liczba kciuków w górę pod tym odcinkiem przekroczy 1000, to solennie obiecuję, że na pewno przygotuję ten film. Inaczej kto wie. Na razie pokażę jako ciekawostkę przykładowy program będący kalkulatorem kredytu hipotecznego dla mikroprocesora Signetics 2650, nadawany w ramach teletekstu w brytyjskiej telewizji już w 1979 roku. Ale w szczegółach. Warto jeszcze wspomnieć o innej namiastce internetu z dawnych czasów, a mianowicie o BBS-ach, Bulletin Board System. Za pomocą modemu łączono się z numerem komputera obsługującego taki serwis. Czasem był to numer w innym mieście, a nawet państwie. Następnie można było skorzystać z zasobów, na przykład przeczytać informację, czy pobrać pliki z oprogramowaniem, prostą grafiką lub muzyką. Zwykle dostępne zasoby były dość ograniczone. Wolna transmisja i często wysokie ceny za bezpośrednie połączenie z drugim komputerem nie ułatwiały sprawy. Jednak to już także temat na inny film. Co sądzicie o nadawaniu programów przez radio? Dziś brzmi już nieco archaicznie. Narzekając na wolne łącze internetowe, warto jednak pamiętać, że kiedyś użytkownicy komputerów mieli jeszcze trudniejsze życie. Jednak tamten sposób miał jedną zaletę, której do pewnego stopnia nie ma dzisiejszy internet. Jaką? Pogłówkujcie chwilę. Otóż zwiększenie liczby użytkowników pobierających program, nawet drastyczne zwiększenie, nie wpływało w żaden sposób na prędkość transmisji. Dzisiejszy internet ma z tym problem, choć pewnym rozwiązaniem jest tutaj transmisja grupowa multicast lub rozsiewcza broadcast, ale są pewne ograniczenia. To już pewnie temat na zupełnie inny film. Na koniec jak zwykle jeszcze mała niespodzianka dla prawdziwych twardzieli.
Spotkaliście się kiedyś z zapisywaniem danych komputerowych na płytach winylowych? Krótki program w Basicu nagrany na taką płytę dla mikroprocesora Motorola 6800 dołączony do czasopisma Interface Age w maju 1977 roku. Trzymajcie się zdrowo.